A co to za historia, katechetki i robali? Zaczęła mieć takie objawy bardzo dziwne. Lekarze nie wiedzieli co z tym robić. W ogóle jeździła po wszystkich lekarzach możliwych. Nie mogła jeść, schudła bardzo. No naprawdę była na granicy przeżycia. I mówili niby, że ma tam coś z żołądkiem, że nadkwasowała żołądka, czy coś takiego. Dawali jakieś leki, ona jakieś diety prowadziła, nic nie pomagało. Pojechał do jakiejś babki do Paragwaju. Do babki, która się modli. No i ta pani zaczęła się nad nią modlić, miała sporo tych sesji i rzeczywiście zaczęła jej wyciągać robaki. Jak ona się modliła, tam y, po prostu z, z szyi zaczynały wychodzić robaki. I ja widziałem te robaki, ona hmm. mi tam wysłała zdjęcie. Ona chyba z 15 tych robaków wyciągnęła z niej. nie? A ta osoba, co się modliła, to jakaś katoliczka była? Tak, to była okay. katoliczka, to była katoliczka. Jakaś świecka kobieta? Czy... Świecka kobieta. I ona powiedziała, to był już ostatni moment, bo jakby te robaki doszły do mózgu, to by pani umarła. Nie? Wyciągnęła jej rzeczywiście to.